Przestańcie bredzić o tym, kto się urodził na zamku, a kto w chlewie. Osądzić i skazać potrafi byle głupiec. Łatwiej jest oskarżać, niż dowieść winy.
Chłopski posługacz rozpuścił wici, jakoby to książę Stennis targnął się na życie Saski. Dlaczego książę miałby się posunąć do tak podłego czynu? Baczcie, z jak znamienitego rodu pochodzi.
Właśnie dlatego! Korony się wszarzowi zakciewa!
Pamiętacie, jak dzielnie stawał u boku Saski w czasie negocjacji z Henseltem?
Udawał tylko, że on z nią, liścia morda, żeby orżnąć głupiego chłopa. Ino, że chłopy nie takie durne, jak pany dumają.
Sami widzicie, jak chłopstwo nienawidzi księcia. PLUJĄ jadem niczym żmije. Uknuli intrygę po to, żeby się go pozbyć.
Służący Saski mówił, że...
Pytam, gdzie jest ten służący? Skoro ma coś do powiedzenia, dlaczego chowa się jak złodziej? Odpowiedź jest prosta, bo to oszust.
Chowa się, co byście go nie zaszlachtowali, kurwie syny. Wewiórki go muszą pilnować.
I ostatnie pytanie. W jaki sposób książę mógł otruć Saskię? Wiadomo przecież, że wino z beczek jest kosztowane przez sługi, zanim trafi do dziewicy.
Wino nie musiało być zatrute. Wystarczy, że trucizną posmarowano dno kielicha.
Pierwsze słyszę, żeby ktoś kielich zatruwał.
Mało słyszałeś. Jeden z przodków cesarza umarł, kosztując jagnięcego udźca. Panicznie bał się trucicieli, zawsze jadał wieczerze razem z kucharzem. Morderca posmarował jedną stronę noża do mięsa trucizną i przekroił je tak, że tylko mały kawałek był zatruty.
Wiedźmin dobrze gada. Dawaj ta Stennisa!
Saskia ma swój kielich.
U jednego z krasnoludów zamówiono zrobienie kielicha, według bardzo konkretnego rysunku.